Witam wszystkich słuchaczy, witam po raz kolejny. Dzisiaj nagranie wideo związane przede wszystkim z organizacją. I taki temat. Czy w dokonaniach organizacji Świadków Jehowy były cudowne błogosławieństwa jakiegokolwiek żywego Boga? Biorąc pod uwagę badaczy Biblii, a od 1931 roku Świadków Jehowy, wydano miliardy różnych publikacji w ciągu ostatnich ponad 140 lat istnienia badaczy i świadków. No, do tego jeszcze dochodzi ponad 100 milionów Biblii według przekładu Nowego Świata. Wybudowano co najmniej kilkaset tysięcy różnych obiektów Towarzystwa Strażnica. Od czasów Russella do 2022 roku. Mam na myśli domy Betel, sale Królestwa, zgromadzeń, domy dla misjonarzy i tak dalej, i tak dalej. Pozyskano też blisko 10 milionów nowych głosicieli w ciągu ponad 140 lat istnienia badaczy i organizacji świadków. Ale czy w tym, co przed chwilą wymieniłem, było widoczne błogosławieństwo Stworzyciela, jakiegokolwiek żywego Boga, czy też Boga Jehowy? Zacznę od publikacji. Publikacje badaczy Biblii oraz organizacji. Były potrzebne drukarnie, pracownicy w tych drukarniach. <clears throat> Był też potrzebny papier, farby, maszyny drukarskie. Pojawił się też system komputerowy nazywany MEPS i tak dalej, i tak dalej. No, byłoby błogosławieństwo jakiegokolwiek żywego Boga, gdyby na przykład ludzie się pomodlili i bez udziału drukarni, maszyn drukarskich, bez pracowników drukarni, bez papieru, bez farby, no i za minutę ukazuje się powiedzmy 100 milionów czasopism, czyli Strażnicy i Przebudźcie się. Albo ukazuje się za minutę kilka milionów książek, traktatów, broszur i Biblii według Nowego Świata. No ale tak się nie stało. No i jeszcze te wszystkie wymienione publikacje, Biblię ukazałyby się, no powiedzmy za minutę, ukazałyby się w różnych językach.
Pojawianie się nowych i kolejnych czasopism, książek, broszur, traktatów, Biblii czy innych drukowanych pomocy dla głosicieli to zasługa ludzi. To nie jest zasługa czy błogosławieństwo jakiegokolwiek żywego Boga. To nie Jego błogosławieństwo. Bo na każdym kroku przez te ponad 140 lat widać tutaj działanie ludzi. Zaczynając od prezesów Towarzystwa Strażnica, poprzez ciało kierownicze, poprzez różnych nadzorców, a skończywszy na pracownikach wielu drukarni na całym świecie. No, na przykład to, co się działo w drukarni w Selters. Tam też pracowali świadkowie Jehowy. Teraz przyjrzyjmy się obiektom Towarzystwa Strażnica. To są sale Królestwa i Zgromadzeń, domy Betel, domy dla misjonarzy i tym podobne budynki. Jak coś budowano w organizacji Świadków Jehowy, czy wcześniej u badaczy, no, były plany danego obiektu. Byli kierownicy danej budowy, budowniczowie. Potrzebni byli budowlańcy, murarze, tynkarze, cieśle, dekarze, elektrycy, kierowcy samochodów i tym podobne, czyli fachowcy. Czy budowano jakikolwiek obiekt Towarzystwa Strażnica bez wyżej wymienionych fachowców? Nie, nie przypominam sobie. Właściwie to nigdy tak nie było. Nie było tutaj miejsca na cudowną ingerencję ze strony jakiegokolwiek żywego Boga. No, według świadków na ingerencję ze strony Boga Jehowy, bo oni uważają go za żywego Boga. Można by powiedzieć, że w tej kwestii żywy Bóg pobłogosławiłby, gdyby świadkowie pomodlili się do ich Boga, a za minutę jest już nowa sala Królestwa, sala zgromadzeń albo nowy dom Betel. Albo weźmy pod uwagę taką sytuację, że nowy obiekt wybudowaliby świadkowie, ale ci, którzy nie mają zawodów związanych z budowlanką. I to byliby na przykład kucharze, informatycy, fryzjerzy, rolnicy, hutnicy czy sprzątaczki. No oczywiście bez obrazy dla ludzi, którzy pracują w tych zawodach.
Teraz nawiążę do pozyskiwania nowych do organizacji, a wcześniej pozyskiwania nowych do badaczy. Mówią, że to duża zasługa oraz błogosławieństwo żywego Boga Jehowy. Czy aby na pewno? Jak dobrze pamiętam, to od 1943 roku, czyli w czasie trwania II wojny światowej, istnieje teokratyczna szkoła służby kaznodziejskiej. Są zebrania, są punkty ćwiczebne w zborach i tam się szkoli głosicieli obu płci. No, nawet i dzieci tam są szkolone. To są punkty ćwiczebne, takie 5-minutowe. A od 1943 roku istnieje też Szkoła Gilead, kształcąca przyszłych misjonarzy. To są pionierzy pełnoczasowi, z długim stażem i oni potem są wysyłani do różnych krajów na całym świecie. No i 2 razy w roku są zajęcia przez 5 miesięcy dla przyszłych misjonarzy. Są kursy dla pionierów, dla ewangelizatorów, dla sług pomocniczych, starszych, nadzorców podróżujących, dla małżeństw, a nawet są organizowane kursy dla braci z komitetów oddziałów. Głosiciele na zebraniach otrzymują wskazówki, jak głosić, dokonywać odwiedziny, głosić nieoficjalnie, nawet jak stać przy wózkach, głosić przez telefon, czy prowadzić studia biblijne. No i takie szkolenie otrzymują poprzez strażnice, no, na zebraniach, na kongresach, poprzez naszą służbę Królestwa, no to było dawniej, a teraz przez miesięcznik Chrześcijańskie Życie i Służba. Skoro organizacja podejmowała i w dalszym ciągu podejmuje tyle wysiłków oraz starań, żeby szkolić głosicieli, sług pomocniczych, starszych, nadzorców podróżujących, czy jeszcze innych ludzi w organizacji, no, czy jest jeszcze choćby malutkie miejsce na jakiekolwiek błogosławieństwa od żywego Boga? Ja tutaj tego nie dostrzegam. To są wszystko i wyłącznie działania ludzkie, działania organizacji, a nie błogosławieństwo czy błogosławieństwa jakiegokolwiek żywego Boga. No, będę już zmierzał pomału do zakończenia tego nagrania.
Organizacja, a wcześniej badacze Biblii, mają duże osiągnięcia w wydawaniu swoich publikacji, w tym Biblii, w budowaniu obiektów Towarzystwa Strażnica, czy też w pozyskiwaniu nowych głosicieli. Ale czy w tym wszystkim błogosławił jakikolwiek żywy Bóg? Uważam zdecydowanie i stanowczo, że nie. Bo w tym wszystkim widać zasługę ludzi. Prezesów Towarzystwa Strażnica, ciała kierowniczego, nadzorców, badaczy Biblii i świadków Jehowy. Drogi głosicielu lub głosicielko z organizacji, zastanów się, komu służysz. Czy żywemu, prawdziwemu Bogu, czy ciału kierowniczemu? Oczywiście wybór należy do ciebie. Ja ponad 5,5 roku temu wyraźnie dostrzegłem, że żaden żywy Bóg nie błogosławi organizacji Świadków Jehowy. I nie błogosławił też badaczom Biblii. Jest jeszcze jeden bardzo ważny argument, że Stworzyciel nie błogosławi tej organizacji. Od ponad 140 lat są błędne nauki i chore wytyczne w organizacji Świadków. Są też dokonywane przekręty finansowe przez ciało kierownicze. Po jednej stronie widać książkę Świadkowie, głosiciele Królestwa. Tam są opisane rzekome błogosławieństwa ich Boga, no, czy jakiegokolwiek żywego Boga. A po prawej stronie książka Kryzys Sumienia. W tej książce Raymond Franz napisał prawdę o tej chorej organizacji. Zdemaskował w niej, jak działa i funkcjonuje ciało kierownicze. Zachęcam szczególnie świadków do przeczytania tej ciekawej i interesującej książki. Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na jeden werset z przekładu Nowego Świata, z którego wynika, że nawet Bóg Jehowa nie może błogosławić tej organizacji. Izajasza, 48 rozdział, werset 22. Jehowa mówi, nie ma pokoju dla niegodziwych. No a w organizacji świadków jest i było dużo ludzi niegodziwych, włącznie z ciałem kierowniczym. Ja od lutego 2017 roku nie należę do organizacji Świadków Jehowy. Nie należę też do żadnej religii. Ale jestem przekonany, że istnieje Stworzyciel.
Dziękuję za wysłuchanie tego nagrania. Zdrawiam każdego z Was bardzo serdecznie. No i życzę Tobie udanych i jak najwięcej pogodnych dni w Twoim życiu. Do usłyszenia.